Spędzam miło czas z moją żoną, bo staram się jak najwięcej czasu spędzać z rodziną i od niedawna z moim synem, co sprawia mi ogromną przyjemność.
Jem kinderka. Zawsze próbuję wszystkich zagadać.
Zawsze piję dobrą kawę, słucham muzykę i śpię.
Piję kawę.
Piję kawę. Nieprawda. Yy, słucham muzyki.
Myślę o tym, żeby nie myśleć.
Skupiam się na sobie.
Idę na zakupy. Prowadzę sobie monolog w głowie. Staram się mówić sobie, że jestem najlepsza, pomimo że no wiemy, kto jest najlepszy na sto metrów. Nie dopuszczam żadnych złych myśli. Mam jakiś swój rytuał.
Nigdy staram się nie rozmyślać, co będzie i jak ma być. Staram się zawsze robić swoje i z taką myślą wychodzić na start.
Nigdy nie mówię nigdy.
Nie śpiewam.
Nie słucham muzyki.
Nigdy się nie stresuję.
Nigdy chyba nie narzekam na samopoczucie, bo wiem, że to może źle się skończyć. Dlatego zawsze jestem pozytywnie nastawiona.
Nigdy nie słucham trenera, jak mam biec.
Nie patrzę na rywalki biegające przez płotki.
Nigdy nie jem fast foodów.
Startowałem nieraz na Mistrzostwach Świata, Mistrzostwach Europy, ale Mistrzostwa Polski to zawsze jest nutka adrenaliny, a tym bardziej w takim wypadku, kiedy poziom na zawodach jest taki jak dzisiaj.
Jest dla mnie zawsze czymś wyjątkowym, bo to jest udowadnianie, kto tutaj na naszym polskim podwórku jest e, najlepszy.
Bardzo ważna. Jest dla mnie ciekawa i zawsze chcę wygrywać. <laughs>
Bardzo ważną imprezą, ale przede wszystkim super zabawą, dlatego że widzę tu swoich znajomych, bliskich i to jest super naprawdę.
Bardzo ważna sprawa. Chcę się pokazać jak najlepiej przed polską publicznością.
Zaszczytem, że mogę biegać w swoim mieście.
Wyzwaniem, bo nie umiem się skoncentrować.
Wygrać. Wygrać na dwieście metrów.
Pobić rekord Polski. Chciałabym wtedy wygrać po raz czwarty.
Zdobyć złoty medal.
Wystartować i zdobyć złoty medal.
Liczę, że uda się, że w Bydgoszczy, a wtedy chciałbym zaprezentować się jeszcze na odpowiednim poziomie i zakwalifikować się na Igrzyska Olimpijskie.
Dobrze wystartować i wysoko skoczyć.
Być po prostu na topie.
Zdobyć złoto i powiedz lepszy wynik niż w tym roku.